Karolina Dobrowolska, dobry wieczór. Zapraszam Państwa na prognozę pogody, bo po kilku dniach odwilży wraca do nas mróz. Już dziś w nocy miejscami temperatura spadnie do minus 15 stopni. W ciągu dnia przynajmniej popruszy śnieg i będzie od minus 7 do minus 5 stopni. Chmury już odpływają z nad Polski, może wprawdzie z nich jeszcze popadać w nocy. To na Pomorzu i Mazurach, a szczególnie na zachodzie rozpogodzi się. To wszystko dlatego, że te regiony dostaną się pod wpływ klina wyżowego. No i niebo będzie dużo bardziej słoneczne, ale będzie też mroźno. Za to więcej pochmurnego nieba i opadów śniegu na południu, a także wschodzie. To dlatego, że tutaj napływa niż z krajów rejonu Morza Śródziemnego. On sobie tak przepłynie przez Węgry i dalej na północ i w związku z tym popsuje nam trochę pogodę. Ciśnienie jutro wzrośnie. A przed nami księżycowa, jasna noc, szczególnie na zachodzie. No i jeśli mieli Państwo problemy ze snem ostatniej nocy, to i dziś możemy narzekać. Winę ponosi księżyc. Od wczoraj możemy podziwiać największą pełnię w tym roku. No i tak jak wspominałam, tu gdzie najpogodniejsze niebo, tam i mroźno, nawet miejscami do minus 15 stopni na Śląsku. Najcieplej noc zapowiada się na Mazowszu. Za to niedziela z największymi rozpogodzeniami w centrum i w Wielkopolsce. W pozostałych regionach pochmurno, a śnieg raczej słaby. Mocniej popada tylko na południowym wschodzie. I tam ze śniegiem zapowiada się też druga część dnia. Popołudnie to także więcej chwil ze słońcem, szczególnie na zachodzie kraju. Na termometrach od minus 7 do minus 5 stopni. W południe na warszawskich barometrach 992 hektopaskale i takie ciśnienie powinno się utrzymać przez mniej więcej 2 dni. Noc z niedzieli na poniedziałek mroźna, nad ranem w rejonie Zatoki Gdańskiej nawet poniżej minus 15 stopni, a w ciągu dnia od minus 7 do minus 3. Na wschodzie wciąż pochmurne niebo i słaby śnieg, za to na zachodzie więcej przejaśnień. We wtorek sporo chmur i opadów, szczególnie na północy. Na południu są szanse na chwilę ze słońcem, ale i tu słabo popruszy i będzie od minus 4 do minus 1 stopnia. Jeszcze raz polecam podziwianie przepięknej pełni księżyca. Spokojnego wieczoru. Dobranoc.